Łukasz Ostrowski, Sento Auta, witam. Znowu mamy ładną pogodę. Jedynie trochę wieje, więc możecie słyszeć szum wiatru. A tymczasem borem lasem Golf pięć w kombi dwa tysiące siódmy rok, jeden dziewięć T D I, czyli mówiąc wprost, klasyka gatunku. Z zewnątrz co chromy, felgi aluminiowe. Tak jeżeli chodzi o wyposażenie, fajniejszy Golf. Obchodzimy sobie Golfersa dookoła. Ma czujniki parkowania z tyłu. Ok. Ma fajny niebieski kolor. Nie wiem jak wy, ale ja lubię niebieski kolor. Dobra, zaraz będziemy go mieli z każdej strony. No. Także tego, koleżanko, kolego, pokażę wam bagażnik w kombi. No. Jest roleta, czyli nie trzeba szukać na Allegro. Bagażnik duży, no. Słuchajcie, duży, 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 duży. Drugi rząd siedzeń. A wsiądę sobie, co mi tam. Słuchajcie, wsiądę, bo zobaczcie, kratki nawiewów niepołamane. Elektryczne szyby. Fajna tapicerka. Oczywiście są isofiksy, więc nowożytny fotelik włożycie. W ogóle on w środku fajny jest taki. Środek czasami dużo wam powie o tym, jak samochód był e, traktowany. I te plastiki takie ładne, niepodrapane. Jeden, drugi. No dobra, mógł z tyłu nikt nie jeździć. Cwaniak się znalazł. To idziemy do przodu. To idziemy do przodu. Idziemy do przodu. No, dwieście sześćdziesiąt siedem tysięcy kilometrów. No diesel. dwa tysiące siódmy rok, moim zdaniem to i tak naprawdę bardzo mało. Zobaczcie. Tu mamy ładnie. Zobaczcie, jakie te ładne, niewyświechtane. O, ile miałem golfów, co tutaj ten panel środkowy był taki, no taki, taki, no. Tutaj ten lakier schodził. Gałka jest ok, pięć biegów. Ach, gdzie mam klucz w ogóle od tego Furmanixa? To jest klucz od Furmanixa, tak. Dobra, i teraz musicie patrzeć na tak, gość się męczy. Odpalił pierun maszyny i żarówkę <laughs> muszę zmienić. <laughs> Żyćko, dobra. Eee, dobra. Trochę już wam o tym środku powiedziałem. No ale właśnie, zobaczcie. Jest ok. Fotele. To jest oczywiście ta struktura tego, jak przetarłem. Podłokietnik, tu go można sobie przesunąć.
Schowek na bambetle, ręczny, E S P można wyłączyć, tutaj ustawiamy kontrolę ciśnienia opon. Jest klima automatyczna dwustrefowa, są podgrzewane fotele, jest radio. Bez radia to tak smutno trochę w samochodzie. Co tu jeszcze wam mogę powiedzieć? No Golf! To fotele są wygodne, właśnie. No też fotel kierowcy wam pokażę, no bo bez kierowcy ten samochód by nie jeździł. Bez kierowcy by nie jeździł. To wygląda tak. Dobrze. No. Podnosimy machę. Każdy przecież chce usłyszeć i na to czekał, jak pracuje jeden dziewięć T D I. Tada! No. Już wasze żądze zostały zaspokojone. Także mogę zakończyć ten filmik. Trzymajcie się, cześć.